No to hej, cześć, witajcie, z tej strony LOKI i Oluś, witamy was w kolejnym odcinku ze Sniper Elite.
Tak, witamy was bardzo, ale to bardzo, bardzo serdecznie.
Dokładnie, kolejny odcinek. E, chwilę, chwilę nie było, bo, bo trudno się zorganizować tutaj do nagrywania, e, na, do nagrywania, ale, ale będzie dobrze, co nie, Oluś?
Tak, tak, oczywiście.
No, więc rozpoczynamy tutaj kolejną misję i mam tutaj ukończ misję, żeby odblokować możliwość wyboru postaci, więc yy, ja tej misji akurat chyba nie robiłem. Już yy, tutaj, tutaj chyba, chyba jej nie robiłem, bo tak mi przynajmniej pokazuje.
No właśnie...
I swoją drogą chyba będę twoim klonem, tak mi się przynajmniej wydaje.
Hmm.
Bo nie, nie wiem, czy bo mam postać Harry Hawker. To jest twoja postać? To tak się nazywa główny bohater? To nie...
Nie, moja postać to Karl Fairburne.
Aha, to ja będę jakimś jeszcze innym ziutkiem. To trochę mi się nie podoba, że nie będę kobietą, ale możesz... A, to trzeba ready dać.
Oj, oj, oj.
Dobrze, to dajmy ready i ro- rozpocznijmy kolejną misję. Wy możecie zostawić łapkę w górę, jeśli oczywiście materiał wam się spodoba. A my teraz jesteśmy w obiekcie w magazynu. No.
Obiekt w magazynu, magacynu ewentualnie. Zależy jak to, bo to włoski, to nigdy nic nie wiadomo.
No to, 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 to.
Dinelli is jubilant with confirmation that Piero Capo has been neutralized.
Ja wiem.
Piero Capo.
He's been as good as his word and offered his full support. Guess for him it's a matter of honor. Not that the partisans necessarily want Dinelli's help. Many in the resistance have as much reason to despise the Mafia as they do the fascists. Weaver's informant has contacted him again. Major Hans Dorfman, one of Boehm's top men. His adjutant, no less. This time he says he has information he must deliver in person. Says he knows where Kessler is.
To mamy teraz zdobyć informację od jakiegoś ziutka, czy, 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 czy jak to wygląda? Nie jestem pewien. Tak naprawdę. Ale jesteśmy i panie, jestem kobietą, jestem jakimś ziutkiem.
Z ziutkiem.
Czemu jestem ziutkiem jakimś? Nie jestem pewien, ale no dobrze, no skoro tak, to nie będę niby wybrzydzał, chociaż nie podoba mi się to za bardzo, no ale dobrze, no trudno.
No dobrze.
Tutaj jakieś ammo zebrałem, w ogóle nie jestem pewien, no ale dobra. Jakieś tutaj coś, jakieś tego typu dźwięki stąd dochodzą, więc chyba coś podnosimy.
Coś tego tam.
No i dobra, no trzeba tutaj coś posprawdzać, coś poklikać,
Dobra, tu mamy jakieś radyjko.
Red Fox calling Mother Hen.
z kimś porozmawiać.
Red Fox calling Mother Hen.
Receiving you, Red Fox.
A to, to, ja, to ja teraz jaką mam ten, jaki mam pseudonim?
Magazzino Coastal Facility unusually successful at sinking
Bo mam jakiś inny teraz.
Nie wiem, jeszcze się dowiemy.
Allied shipping. Neutralize naval guns and radar technology.
Myślę, że to wyjdzie w tym odcinku.
Myślisz?
Out.
Tak.
Red Fox out.
Mhm. Nie no, ale to ja nie jestem pewien, czy w ogóle... No, hmm. Musisz mi, Oluś, coś wymyśleć. Ja jestem tego zdania.
Coś ci wymyślę, ale to jeszcze.
Dobra. Dobrze, to zastanów się, to nie jest aż taka łatwa sprawa, prawda? Tu jest jakiś ziutek jeszcze w garniaku.
Ah, the S O E Commando. I should shoot you. Berlin would hail me as a big war hero.
Something tells me you're not interested in medals.
Mhm.
Where's Andreas Kessler? We need him alive.
Oh, Kessler is up at the coastal facility in Magazzeno, buried with his books and booze.
And why should I trust you?
<laughs>
Why would anyone trust a traitor?
Uefa knows my intelligence is good. Was I not correct about the ammunition hall near the viaduct, no?
Small fry.
Listen, Lieutenant, the, the war is becoming unpredictable, and if the Allies push through...
I get it. You're just hedging your bets.
All I ask is you remember me, if and when the time comes, Lieutenant.
Nie podoba mi się ten ziutek. W sensie jakiś taki, no... Nie taki jest, mam wrażenie.
Pewnie mafiarz. Pewnie mafiarz. Pewnie jakiś mafiarz, nie?
Coś takiego, ale nie ma tutaj yy, eleganckiego kapelusika na sobie. W każdym razie jaki piękny widok.
No ale bo nie wszyscy mafiozi chyba noszą kapelusiki.
Swoją drogą.
Nie zawsze.
Nie jestem pewien, ale no w każdym razie a propos mafii, widzowie, to miałem dzisiaj nagrywać mafię jakoś dwie godziny temu, ale generalnie prąd stwierdził, że się wypierdoli i się wypierdolił i nie miałem prądu przez jakąś godzinę czy coś w tym stylu i nie nagrałem odcinka z mafii, więc nagrywamy Sniper Elite'a. <laughs> Proste tak.
Oj tak. Proste, że tak.
Tak tylko chciałem napomknąć. No dawaj, gadaj z ziutkiem, o ile w ogóle możesz cokolwiek.
No mogę. Lecimy.
No to lecisz.
Carl, things are hotting up.
Kessler.
Not just Kessler. The coastal facility at Magazzeno is a key code-breaking center. Let's find out how much Boehm's people know about the Allied plan, right?
Magazyn.
I'll see what I can do. What else?
Well, Donelli's as good as his word. He's got information for us.
What is it?
Bohm has a confidant. Goes by the name of Major Klaus Rothbauer. Those two have been in communication regularly.
You think he knows Boehm's plans?
Co ty robisz, Oluś?
Bracing certainty, my friend.
Proszę?
Buczy ci coś.
Let's go get him.
Whoa, muchacho!
To nie wiem, co mi buczy.
Rothbauer's mansion is heavily fortified.
Tak robi bu na chwilę i
Even for
Yy,
potem nie ma bu, a potem jest znowu bu.
you, it would be impossible, Carl. No, no, for now, let's focus on the coastal facility as our
to nie wiem. Nie wiem.
No co żeś, coś, coś żeś z tym, z mikrofonem zrobił chyba.
Badaj, nic się nie dzieje.
No ale buczy ci! Nie można tak.
No ja nie wiem!
No ale to, to odłącz słuchawkę ten i od tego. Słuchawki i, i podłącz jeszcze raz.
Aha. Aha.
Zadziała, widzowie, na pewno. Jestem w stanie w to uwierzyć w stu procentach, że no.
Dobra.
E, e.
E.
No to teraz niezły przegłos jest.
No to teraz niezły przegłos.
Jest X D.
X D.
Witamy po cięciu. Nie naprawiło się buczenie, ale widzowie zignorujcie, to nie jest aż takie irytujące, bez przesady.
Witamy.
Relcia.
Da radę z tym żyć.
Dobra, lecimy.
Oluś od dzisiaj jest po prostu butcherem.
Butcherem jestem.
<laughs> Proste, że tak, więc lecimy po prostu, co nie, na kolejną plażę łódką, na kolejną misję.
Jestem butcherem. Szybko sobie łódeczką.
O łapce w górze mówiłem? Nie pamiętam.
Nie wiem. W razie czego przypominamy, żebyście zostawili łapkę w górę oczywiście.
I suba dajcie.
I suba.
<laughs> A ja jem pierogi, bo pierogi...
A LOKI je pierogi. Życzymy mu oczywiście smacznego.
Oczywiście, dziękuję wam serdecznie, widzowie. Ja sobie muszę ten talerz tutaj usadowić w dobrym miejscu i dobrze, Jezu, ile rzeczy do robienia. No ale dobra, no damy radę, proste. Mamy tu znowu jakieś działa do zniszczenia, więc może do nich najpierw sobie pójdźmy. Mniej więcej.
A?
Tak mi się wydaje. Już tutaj przed nami są kolejni przeciwnicy, więc trzeba będzie się ich pozbyć.
Ale ja sugeruję może...
Ty, ale my mamy mało amunicji.
No właśnie dlatego ja sugeruję na początku się chociaż delikatnie poskradać.
Myślisz, żeby tutaj mu tak ten?
Tak, te, tak, tak, te.
Pode- podejść go od tyłu? Myślisz, że to będzie dobry pomysł?
Że ewentualnie można zrobić to.
No to też był y, jakby w mojej głowie taki plan tutaj, no dobra. Y, amunicja karabinowa jeden, no naprawdę zajebiście. Chłop miał snajperkę, rozumiesz ty to? Chłop miał snajperkę w łapie i miał tylko jeden nabój do niej. No nie wytrzymam przecież psychicznie.
God damn.
Dobra, tu jest kolejny ziutek, albo dobra, ty poczekaj, to może w drugą stronę pójdźmy, co? Chyba że bardzo chcesz mu strzelić w głowę, no ale dobra, bo tutaj, bo tutaj są te działa po tej stronie, nie?
To jest dobry pomysł. Nie, chodźmy.
Tutaj na prawo. Więc tutaj w środku mamy jakichś kolejnych przeciwników. Tu jest pan oficer. Czy ja mu trafię w głowę? Trafiłem mu w czapkę. Spokojnie, nic się nie dzieje. Nie trafię go. Kuźwa! Dobra, nie szkodzi. Nie zauważyli mnie.
Czekaj, tutaj jest jakiś...
Tylko tu idą troszeczkę. Czy oni cię wykryli, Oluś?
Tak. No serio?
<laughs> Dobra, zdarza się.
Ale no, chciałem go...
No ja wiem, że chciałeś dobrze, no.
O głupie.
Ale ja nie umiem trafić w głowę. No kuźwa!
No, ch- nie, chciałem go załatwić, wiesz, yy, kurde.
No. A, bo ty leżysz.
Tak, bo ja chciałem go załatwić wręcz, nie?
Jak chciałeś?
A on jest, był na schodach i gra mi nie pozwoliła. Głupia gra.
Aha, no to gra jest popsuta, rozumiem, zajebiście.
No.
Zdarza się. Przeszukanie.
Ech.
No dobra, nic się nie stało.
That's all I'm going to find.
<laughs> Nic się nie stało. Za pierwszym razem nic się nie stało.
Stało. Polacy, nic się...
Oj.
Tak, nic się nie stało. Polacy, nic się...
Ja myślałem, że tu ziutek jest, oj.
No cóż, no przepraszam, tym razem to moja wina, że nas wykryli tak szybko.
I... No, no kurde! No halo! Dlaczego to nie siadło? No przecież kurde w głowę strzelam, ty! Oluś, ta gra jest chyba znowu nieuczciwa i popsuta. Ty, no bo strylają tutaj, coś mocnego tu chyba stryla, czy mi się wydaje.
To nie?
Czy nie stryla tutaj nic mocnego? Ała!
Panzerfaust!
<laughs> No dobrze, to jeszcze raz, to jeszcze raz, ale spokojnie, nic się nie stało.
O.
Jeszcze raz, widzowie, to...
Pierwsza z wielu, mam wrażenie.
No, no właśnie, no, nie zdążyliśmy nawet nic. O, no i widzisz, jaki piękny...
O! Fantastycznie, możemy to jeszcze raz zrobić.
Możemy wszystko zrobić jeszcze raz. Ja tym razem może troszeczkę bliżej do tego oficera podejdę.
A ja tym razem może się wespnę na górę.
Co?
Zacznę od tego, żeby się wspiąć na górę.
Oj. Dobra, i teraz mu pięknie w głowę trafiłem, tylko chłop zauważył trupa, ale spokojnie, mnie nie zauważyli, ja się wycofuję. I teraz może strzelisz koledze w głowę? Można też i tak, w dalszym ciągu yy, nikt nas nie wykrył.
Można też tak.
Troszeczkę są ko- koledzy żółci, ale nie bądźmy tutaj w tym momencie rasistami.
Rasistami, o właśnie, chciałem powiedzieć.
Ja bym koledze strzelił w głowę, piękna główka siadła. Tam to się wytnie, widzowie, spokojnie, nic takiego tam przed chwilą nie miało miejsca, żadnego faila nie było. Oluś tutaj wspina się, zeskakuje, a my powoli dalej idziemy do tego wielkiego, ogromnego działa. Co nie? I trzeba znaleźć tego śmiecia z Panzerfaustem też.
No tak. Tak, zdecydowanie tak.
<clears throat> To, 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 to na pewno. Więc ja sobie tutaj elegancko przeciwnika przeszukam.
O właśnie.
Yy, no, czy ja zdążę zjeść?
I won't find
Zjadłem przynajmniej tego. Okrasę elegancką, kiełbasę. Proste, że tak.
E, wow.
Coś? Aha, bo to to tak napierdziela. Jakieś takie tutaj ten.
Dobra.
Dobra, tutaj mamy kolejną dwójkę.
Dobra, wspinajmy się.
Więc ja bym, ja bym, ja bym, ja bym zrobił tak. Zdejmiesz tego drugiego? A nie, bo ty tu dopiero idziesz, dobra, ale spokojnie, bo chłop mnie troszeczkę przyuważył. Ale ciebie nie, elegancko załatwieni.
O! Ładniutko.
Trzeba tutaj poświęcić trochę czasu na to przeszukiwanie w tym momencie faktycznie, bo nie mamy zbyt dużo amunicji.
Widzę kolejnego koleżkę tutaj.
Suppose that'll do.
Kurde.
Widzisz kolejnego koleżkę. Nie, tra- <laughs> nie trafiło się.
O, już.
Leciutko.
Dobra.
Dobra, na spokojnie, wszystko tu jest elegancko.
Niestety jego koledzy lekko spanikowani są teraz, ale to żaden problem.
I gwizdkiem ktoś gwiżdże. Tu jest chłop? Gdzie jest chłop? Tu u góry? Nie jestem pewien, czy on tam... O właśnie, bo on tutaj u góry sobie yy, chodzi.
Aha!
No właśnie.
No dobra.
Zauważyli cię? Nie, chyba.
Nie.
No i zajebiście. Idziemy tu na górę, bo tutaj chyba trzeba faktycznie ten prawdopodobnie ładunek pod, podłożyć, więc jakby o dziwo dzisiaj troszeczkę na spokojniej.
Na stealth.
Przynajmniej teraz e, e, za tym drugim podejście, podejściem, co nie, znaczy za pierwszym.
Na stealth.
Ja tutaj podkładam ładunek, prawda, i odchodzę sobie, jakby dnia miało nie być, co nie.
No tak, za pierwszym przecież nic się nie dzieje.
No i, no i co?
Walnie to w końcu? O, oj, właśnie.
Jebła.
Wow! Dobra.
No i G, tutaj mamy w tym bunkrze, czy co tutaj jest?
Mamy tutaj jakiś znak zapytania na mapie, na radarze.
Zniszcz maszyny mamy.
O właśnie.
I ktoś tu po niemiecku szpresia nam. <laughs> Gdzieś jest blisko, bo, bo, bo głośno to było.
Szprecha.
Coś ty zrobił, ty jakiego jumpa żeś wykonał, co jest? <laughs> Jak się wychylił.
To?
Posuń się. Dobra.
Wam, siuwam się.
Dobra, ty, nie chodźmy tylko na kucaka, bo mam wrażenie... Ale tu wszędzie Niemców słyszę! Tu jest ziutek za ścianą.
No nie.
Oficer dostał łeb.
Wziąłeś go?
Mhm.
Dobrze.
Elegancko. Więc tam w oficera...
O, zniszcz maszyny. Czekaj.
Tu jest ta maszyna?
O. Trzeba tu wejść.
A nie, ona jest w środku. Okej. No to do maszyny, widzowie, zatem.
O, dzień dobry.
Proste. No to elegancko, ty. A jak tutaj to zniszczyć?
Interakcja. O.
Aha, no i zajebiście. Serwery padły! Niemieckie serwery padły.
No jelo.
Proste, że tak. W Gothica już sobie nie pograją.
Jelo.
Proste. Do widzenia.
No nie.
I tu jakiś ziutek biegnie.
Do nas?
Cześć! Ale nie ruszaj się. Śmieciu, nie ruszaj. Dziękuję. Wykrył mnie jeden chłop, który jest tutaj. Dobra, wykryło mnie.
Rzucili granat!
Wykryła mnie.
Odsuń się, odsuń się, odsuń się!
Właśnie, właśnie widzę. <laughs> Koniec ze skrada...
No i...
Nie wiem się. To cię uderzyło? Mnie to nie uderzyło chyba.
Tak.
No nie straciłem życia. Dobra, na spokojnie, co z tego, że wszyscy w tym bunkrze nas wykryli. Gdzie tu jest ziutek? Tutaj jest ziutek. Strzał w głowę, ała. Ała, z pleców wali ziutek! No ale jak mnie zaciupał!
Ło! O nie, bo to jest czołg!
I... Co ty ga... Oj, oj.
Słuchaj, chyba, <clears throat> chyba skończyło się nasze, wiesz, tutaj bieganie na chama.
Oj, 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 oj. Dobra, na schody, na schody, na schody, na schody, na schody! Na schody!
Ogólnie w tej grze na schody! No i... Ogólnie chyba skończyło się właśnie...
E, dobra, spokojnie.
Chciałem powiedzieć, że skończyło się chyba nasze bieganie na chama w tej grze. Trzeba będzie się zacząć skradać częściej.
Dobra, spokojnie, użyję apteczki i do ciebie.
Czy mógłbyś mnie podnieść, proszę?
No już, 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 tylko miałem skrawek życia. E,
Uuu. Ale hej.
wypierdzielaj! Dobra. E, no to faktycznie, jak czołg tutaj podszedł, to, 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 to nie jest zbyt miło. Ale dobra, na schody tutaj pod, pod nami jest jeszcze.
No nie?
Ała! Dostaję z pleców skądś, kuźwa.
Dobra, chodź tędy.
Mordo, umieraj. No ale czemu nie mogę? No jakiś sim...
Ała! Dobra, to nie jest najlepszy pomysł.
No kurna mać! To jest popsute, przysięgam.
Ojoj, zrzucili na nas artylerię.
No i co to jest? O kurde ty, ostrzał!
Ja się schowałem do budynku, ja przeżyję.
No ja trochę głup, głupszą rzecz zrobiłem. Ała!
No trochę tak.
Spokojnie, to są drugie schody. A tutaj czołg napierdziela, więc ja bym tutaj przyszedł do ciebie. Dzień dobry. Strzelałem, nie mogłem trafić chłopowi w głowę. O, może tym razem trafię.
Albo i nie. Dobra, za osiemdziesiątym piątym razem, ale trafiłem.
Oj! Aha, to niezłe.
Co tu się stało? Co ty, co, co ty? Halo, gdzie? Kto? A, tu.
Nie zauważyłem go najpierw.
Dobra, do widzenia, mordo. No zdarza się, zdarza się, oczywiście. Zdarza się nawet tobie.
Najlepszy. Nawet nie. No.
<clears throat> Dokładnie. Co on tu, on coś tutaj konkretnego miał, nie wiem, czy to był jakiś chłop od wezwania wsparcia.
Nie, to był ten taki ziomek, co przyzywa posiłki chyba, czy coś.
A, no i właśnie, tak na takiego wyglądał, bo miał jakiś komputer na, na plecach.
O, chodź spadamy stąd tędy. Tu jest jakiś tunel fajny.
Myślisz, że to będzie dobry ten? Bo tu, a czekaj, bo tam, tam są jeszcze informacje do zdobycia przed nami.
Myślę, że to będzie dobry ten. Dobry den.
Więc... Ty, bo chłop mi tutaj coś o pozycji pieprzy.
Oj. Oj, czołg pojechał.
Gdzie on jest? Czołg pojechał?
Ode mnie. Czołg pojechał ode mnie.
Okej. Okay. No właśnie on co, coś tam właśnie jechał sobie, więc y, jeśli sobie pojechał, to, to, to dobrze.
Found all I
Faktycznie, no dobra, tutaj mamy te informacje. To przydałoby się je zdobyć, co? Tu jakiś ziutek idzie mi chyba.
No ja właśnie idę zdobyć, zdobyć informacje.
Dokładnie. Ale mordo, nie ruszaj się. Idziesz zdobyć informacje.
Jestem sneaky tajny komandos. Czekaj.
Ty lubisz być doinformowany, to wiesz.
A czy jak...
Ale ile typa? Za chwilę nie będzie typa. Pyk! Ała! Plecy mi robi chłop ja za chwilę, albo nie, w sumie za chwilę.
Oj, oj.
Jeszcze nie. Aha, bo to... Mhm. Oszczał, oszczał na mój łeb.
Oszczał mnie.
Oszczał, oszczał mi łeb.
Oszczał mi na łeb.
I teraz ja go oszczam.
Dobrze.
Oszczelam to znaczy. <laughs> Proste. To jest naprawdę dużo tym, dużo przeciwników, którzy mnie widzą, a ty sobie, Oluś, po prostu przekradłeś się obok. Jezu, ile typa! To...
Dzięki za bycie chyba jedną z najlepszych form odwrócenia uwagi ever.
Co tu się dzieje? Co jest, kuźwa? Ile typa tu jest?
No, ej, ale ty dosłownie jest, robisz, jesteś tak dobrą przynętą.
<laughs> Ja tu wszystko...
Przepraszam, że to mówię. Przepraszam, że to mówię, ale ty jesteś po prostu przynętą idealną.
Ale nie, no ja rozumiem. Ała. Skąd? Stamtąd. Nie widzę głowy. Albo i widzę.
Wow!
Jak dostałem w nagrodę Cinematica, to mi to bardzo odpowiada. Ale tu jest za dużo ludzi. Jeszcze ostrzy... oszczał, oszczał, oszczał cały czas.
Oszczał, oszczał.
Oszczał cały czas na mój łeb tutaj leci.
have to suffice.
Więc nie podoba mi się to zbytnio. Coś tu lata w ogóle w powietrzu. Ile typa tu jest?
Ktoś mnie wykrył. Chyba jakiś snajper mnie wykrył, bo...
Ała! Co to było?
Ała, ja chyba Panzerfaustem dostałem.
Wow.
Ała!
Oj, oj.
Yy, Oluś?
Oj, oj.
<laughs> Oluś, troszeczkę przekombinowałem, ale tu jest za, za dużo typa, no przysięgam.
O nie, o nie, o nie, bo to był czołg.
Oj, oj. Yy, nie, nie chcę zostaw gry, przepraszam. Nie chciałem. No dobra, no.
No dobrze.
To, jeszcze, to jeszcze raz. Tutaj szybki,
Ja tylko pozwolisz, że podładuję telefon.
szybki kąs na odwagę. Oj, oj. Oj, oj.
O, już, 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 już.
Nie podoba mi się trochę.
Oj, oj! Trochę słaby checkpoint się wylosował.
No, no tak troszeczkę, nie? Ała. No mordo.
Ale spoko, ja się przekradnę, ty tam rób swoje, wiadomo.
Wiadomo.
Wiadomix.
Jakiś ziutek tu idzie.
Thermomix.
Czy to był chłop z Panzerfaustem, bo sobie strzelił pod nogi? Masz tu mordo Panzerfausta przy sobie? Nie, no nie ma. To czym ty żeś strzelił, że ci wybuchło coś pod nogami? Dobra, idę z tobą, bo mi się nie podoba, ile tutaj jest przeciwników. Co ty na to?
To musisz być sneaky jak ja.
Spokojnie, jestem sneaky biki. Tak na mnie w przedszkolu mówili. Do krzaków! Ty, no tam jest tyle główek wystających, no kusi! Za bardzo kusi. <laughs> Za bardzo kusi, Oluś.
Wow!
<laughs> Ile cinematików, Jezu!
Jeden za drugim. A, dobrze.
Jak mnie ta gra rozpieszcza. O, i teraz mnie y, stracili z oczu, jestem żółty.
Dobrze, no ale jesteś do, bardzo dobrą przynętą, więc jakby ja nie narzekam, nie?
Już nie, bo mnie nie widzą, ale ktoś tu cały czas gwiżdże. E, to ja drugiego. <laughs> Proste, że tak. Ała, ała, ała.
Oj!
Chowam się. Skąd? Stamtąd. Dobrze. To po informację.
Idź, idź.
Po information, information. A tu są w tym.
Po information.
To są w sejfie, trzeba wysadzić sejf.
No wiem, ja go wysadzałem już.
Albo i... Nie. A nie. Ja to...
Artyleria!
Oj, oj. Zebrałem? Chyba tak. Czy jak ja będę w domu, to mnie ostrzał mi niegroźny, czy nie?
Tak, ostrzał ci wtedy nie grozi.
Ale pierdykło wszystko tutaj obok mnie. Ale dobra, no zrobione. W każdym razie tutaj mamy zaciupać oficera i tam zniszczyć działa.
Dobra, to idziemy.
Ko- kolejny, dobra. No strzelają do mnie, ale kogo to obchodzi, że do mnie strzelają?
Ała.
Jestem nieśmiertelny ziutek, tak na mnie w przedszkolu mówili. Ja miałem wiele przydomków w przedszkolu.
O. Bardzo fajne miałeś przedszkole. W takim razie.
Co nie?
Cieszę się twoim szczęściem.
No kurde, za, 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 za jestem, za.
Ep. No, aha.
Za bardzo. Ranga dwadzieścia.
Aha.
Mniejsze, co?
Wow!
Jakąś rangę dwudziestu wbiłem.
Gdzie ty mi tu gadasz po niemiecku? Ty, kolejny ostrzał. Widziałem jak flara, o Jezu, jak flara leci.
Zaraz umrę! Zaraz, o właśnie.
Oj, oj. Dobra, to poczekaj, bo tam jest yy, pan Bum Bum. Yy, hmm. Jak pierdykło!
Zabiłem oficera.
O! Śmiesznie.
Pomocy.
Już idę. Tam jest, tu jest ziutek przy tych schodach, tam...
Wiem, widzę. Akurat też ma pancerfausta.
O nie. Tak, Kuba nie bydzie. Dobra.
Nie będzie.
Ała! Co mnie tak pierdyku? Jezu, tu wszystko wybucha dookoła.
Mogę... O, możemy chyba coś... Mamy coś tutaj zrobić? Tego, ten?
No, wys wysadzić to działo. Czy coś. A to, to nie to, ja złe działo wysadziłem w, w ogóle.
Jedno i drugie. To ja idę do drugiego.
To są jakieś inne, jeszcze bardziej mocniejsze, nie wiem, cokolwiek. Dobra, to plantuję kolejne, no.
To ja idę plantować.
Dobrze, że tych akurat bomb ten to mamy nieskończoność chyba.
Au, sniper! Au, sniper!
Amunicja tu jest. Niedużo.
O.
No to było to działo, które...
Zaraz pierdyknie też.
To dobrze.
Zaraz umrę. O właśnie.
Ała! Ja też! Bo tu... Co to? Jezus Maria, ty, tu jest taki harmider, że tu się nie da w ogóle ogarnąć, co się dzieje.
Żyć. Nie da się żyć.
Ała! No w plecy zewsząd dostaję.
Pomocy?
Głowa! Okej. A ty też się wykrwawiasz, dobra, Boże. To za chwilę pójdę do ciebie, tylko pozwolisz, że użyję bandaża.
Dobrze, użyj bandaża.
Dobra, i na kucaka. Ale jestem sneaky, sneaky biki.
Ale jesteś sneaky, sneaky biki, tak na ciebie w przedszkolu mówili.
No tam ziutek szczela, widzę jak mu tam glaca się świeci, pomimo tego, że ma hełm. Wychyl, no i teraz ja się akurat schował, no co za, co za, co za cipa.
No.
<laughs> Nie mogę, ej, bo tutaj... Oj, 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 oj! Oj, oj. Mordo. No. Ty mi nie mów, że nie wolno. Dobra. Apteczka. No dobra, to zrobiliśmy tu chyba wszystko, co mieliśmy. Więc na spokojnie. Mamy już ponad...
Lecimy dalej. Ała, no ze wszystkich stron.
Ponad dwadzieścia minut już mamy, ale znajdź informacje kolejne tam gdzieś są. O!
O. A czemu ja mam czarno-białe te X-raye?
Ja to chyba różnie bywa, ja też czasami mam, ale u mnie było z kolorami. No kurde, no uchylił się akurat.
Właśnie tu miałeś fajne.
No a teraz to nie wiem, jakim cudem to nie była głowa. Okej, teraz była głowa. Tylko no powoli się tutaj...
Chyba zabiliśmy go w tym samym czasie.
Amunicja się tu powoli kończy.
Lol.
Tutaj możesz sobie, Oluś, chwilę, trochę pozbierać amunicję, jakbyś chciał. Oj.
Czołg przyjechał.
O nie! <laughs> A mógłby sobie pojechać? Bo jakby...
A mógłbyś mnie ten tego coś?
No ja wiem, ale tu pruję.
Teraz to już nawet nie mogę pistoletu użyć.
Kurde.
Jest źle.
O nie. Nie. Ja zdechnę.
Dlatego powinniśmy się skradać.
Dobra.
Ale to tak.
Cichutko. Nic się nie dzieje. O Jezu, to, to tu jedzie.
Właśnie powinniśmy być tacy ciii.
Ale pruje w ciebie na szczęście.
No jak fajnie.
Na górę! O Jezu, bardzo na górę.
Yy, ostrzał! Aaaa!
Ała, teraz ja, ale na schodach się wywaliłem.
O nie. Poczekaj, to najpierw ja się może trochę podleczę.
No kurde, co się tu dzieje?
A artyleria sobie pójdzie.
<laughs> Tu jest chłop. No jak to? Okej, głowa. Póki mogę strzelać, to strzelam. Na spokojnie, tylko już, już nie mam celownika.
I się stąd... Wiesz, że my stąd chyba się nie przedrzemy.
Ale i tak trafiam. Spokojnie, wszystko się da. Trzeba tylko trochę chcieć. Więc spokojnie. Tutaj masz ten, zebrałeś sobie amunicję? Bo tutaj trochę chociaż można wyciągnąć stąd. <clears throat> No będzie ciężko, <laughs> ale dobra, no nie ma ich tutaj aż tak dużo. Czołg sobie też już
Aha!
Hole I'm going to find.
pojechał.
Czym ja niby dostałem?
No ja właśnie nie wiem, tutaj jeszcze...
Jawol?
Tu się jakieś dziwne akcje dzieją. Ja nie wiem, ile oni mają lat. siedemnaście?
Proszę nie.
<laughs> O, nie żyje.
Proszę nie. Please don't. Czekaj, a może by tak?
O Jezu.
Taki crazy idea w sumie. Że ja na to wcześniej nie wpa...
Jaki?
O Boże!
O Boże. <laughs> Jezu, no kto tym ostrzałem napiernicza? O Jezu, no zmień ten karabin! Ja nie mam życia już. I nie mam apteczki. A mam.
Oficer!
Okej.
Dein Tod ist
O.
No tutaj też miałem oficera.
I snapped his neck.
Jezus Maria. Kto tym ostrzałem napierdziela? Mamy coś związanego z tym ostrzałem, żeby wyeliminować takiego tutaj gnoja? Nie, no nie ma. Znajdź Kesslera. Tego całego Kesslera musimy znaleźć, nie? Ale...
Dobra. Ło.
Wypierniczaj. To on jakimś tutaj...
Pozbyliśmy się ich! Idziemy, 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 zanim ich będzie więcej, bo będzie ich więcej.
Czekaj. O nie, bo to jest ma... O Jezus Maria, to jest jakaś O P brońka, tylko że ona ma mało amunicji.
Oh, fuck off.
<laughs> Fuck off, proste, że tak. No i widzisz, jak tutaj przyjemnie. <laughs> Dobra. No dobra, no to... Aha, bo tu jeszcze te... A to co ja też będę tutaj, nie będę gorszy, też sobie tutaj zrobię o tako. E, Czy ostrzał? Oczywiście, że tak.
Ostrzał.
<laughs> Ostrzał. To już jest, wiesz, to już taka codzienność kompletna, nie? To już...
No nie?
Nie. To nie jest tak, że ty mówisz ostrzał! Tylko mówisz ostrzał.
O, ostrzał. To jest, wiesz, to jest takie wojna, druga wojna światowa, be like, o, ostrzał.
<laughs> Ale druga, no to, to wiesz, to już...
Oj, oj.
No przerabialiśmy to już, panowie, ostrzał znowu leci, o.
No nie. Nic nowego.
Chłop tutaj elegancko płuco stracił.
Dzień jak co dzień.
Tam jest...
Ała!
Właśnie chciałem powiedzieć, że wieżyczka, więc...
No ja właśnie zapomniałem, że coś takiego tutaj jest, a widziałem to na minimapie, <laughs> ale dobra, to...
O. Ja też widziałem to na minimapie.
Tylko że ja nie zakodowałem, że faktycznie powinienem uważać. No to, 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 to jest taka różnica.
Ja myślałem, że nas to ominie. Miałem takie płonne... Na... O, dzień dobry.
No ciebie ominęło. To ja wezmę informację, o ile w ogóle mogę podnieść.
Okej. Dobrze.
O, dziękuję serdecznie. No i zajebiście.
Podnieść.
E, no to teraz...